Dzień dobry, dobry wieczór w zasadzie.
Hej.
Bardzo miło.
Gdzie idziemy?
E, tutaj już Michał Pol czeka, także...
Cześć.
Hej.
Michał Pol. To ja chciałem robić making of, a widzę, że my tu mamy making of. Usłyszałem mruczenie czegoś sympatycznego. Co to? Bo nie widzę.
Rupieć.
Taki rupieć. Proszę bardzo.
Prowadź, wiesz, będzie sprawniej.
Dobra.
Jest nadzieja na kawę jakąś?
Oczywiście.
I wodę?
Woda już jest gotowa. Kawę zaraz zrobimy. O tej porze kawa. Ja pijam.
No ile to będziemy rozmawiać? Godzinę?
No, godzina jest dziewięćdziesiąt minut, może się uda jak mecz.
To się trzeba obudzić.
Jak mecz piłkarski. Nie wiem, czy ty oglądasz mecze?
Nie.
Nie zupełnie?
Jako dziecko miałem zajawkę.
Jako piłkarz?
Ja byłem przez parę lat byłem kapitanem drużyny szkolnej.
Ale reprezentacja gra. Wiem, nawet Okęcie, R K S Okęcie napisało nam na Twitterze, jak wrzuciłem zajawkę, żeby przypomnieć, podobno szukali twojej legitymacji u siebie.
Prowadź proszę.
Prowadzę, dobra.
Dzięki.
Dzień dobry.
Cześć.
Dzień dobry.
Zapraszam na makijaż od razu.
Czy chcesz tu kawę, czy ci postawić tam, yy, gdzie siedzimy?
Wiesz co, tu może już sobie łyknę.
Proszę bardzo.
Dobra, ja Michał, Michał mam te, te dwa telefony.
Wygląda jak leniw dzisiaj, co?
Nawet lepiej.
Ale to tak pół, pół godziny.
Delikatnie jakoś tak, co?
No, wyczujesz, kiedy trzeba będzie.
Cieniutka warstewka będzie.
Yy,
Tak, tak. Nie ma co szaleć, nie? To na spokojnie.
Słuchaj, a byłoby nadużyciem, jakbym cię jeszcze jedną poprosił taką? No bo ja to, wiesz, piję tak, że jak na planie.
Jeszcze jedną taką samą? Żadne, no coś ty.
Dobra, luzik, to ja sprawę.
Idealnie będzie.
Michał umalowany już?
Nie. Michał, czy umalowany? Nie umalowany.
Jeszcze nie.
A.
Chwila.
W większej ilości.
No myśmy w ogóle przez to, że były te rozmowy z kinami, no to mieli perspektywę wpuszczania tego nawet dziewiętnastego czerwca, więc film był gotowy od dziewiętnastego czerwca tak naprawdę, żeśmy to
Krzesła
Mhm.
zrobili bardzo sprawnie, no ale ponieważ
nie
Czyli przez te całe zamieszanie dopiero te dwa miesiące.
kina się nie były w stanie zdecydować, bo było początkowo tak, że wszyscy mieli się otworzyć jednocześnie i te małe kina i duże jednego dnia wpuszczając jakiś tam tytuł sensowny dzięki, no ale nie wytrzymali ciśnienia i ci mali się zaczęli otwierać w zasadzie bez kontentu żadnego, no. Potem się otworzył bodajże Helios, Multikinos, Cinema na końcu i w rezultacie moim zdaniem ludzie w ogóle nie wiedzieli przez długi czas, czy te kina są otwarte, czy zamknięte. I to na pewno komunikacyjnie nie było okej.
Właśnie, może jakieś kiniarze powinni byli zrobić jakąś kampanię, co? Taką informacyjną, że proszę u nas...
Wiesz co, ta kampania ruszyła, ale no też brałem udział w zebraniach sztabu kryzysowego i no naprawdę były ze dwie czy trzy fajniejsze oferty z agencji reklamowych, no i w końcu nie wiem, kto to wybiera i na jakiej zasadzie, no ale ta kampania po prostu to była no tylko na linę się walnąć. Jak ja zobaczyłem, to wiesz, no smutne jakieś rzeczy w parku, jak to w ogóle miało kogokolwiek zachęcić do pójścia do kina.
A zobacz, że środowisko, środowisko piłkarskie, zaczynając od prezesa Bońka, wiesz, wywalczył sobie tam wizytę u premiera, szybko zielone światło, powrót kibiców na trybuny, w ogóle najpierw powrót w ogóle meczów
No.
z zamrożenia. Ja nie wiem, chyba Bundesliga była tylko szybciej od polskiej ligi.
A od czerwca dużo przemontowałeś? Czy nic?
Poprawiliśmy parę rzeczy, no, takich jeszcze mając refleksję gdzieś
Że może jednak?
Ale czy coś w czasie pandemii jeszcze kręciliście, dokończaliście?
kilka, znaczy nie, nie przemontowanego. No wiesz co, myśmy w ogóle zaczęli kręcić to na przełomie maja, marca i kwietnia, no więc przecież to była,
Trzymaj w kieszeni chcesz czy?
Naprawdę?
w ogóle byliśmy jedyną produkcją, która została w czasie pandemii nakręcona.
O, to musimy o tym pogadać.
Myśmy kręcili na samym początku, przecież to w ogóle był taki, no totalna przecież to.
Była afera, nie?
Ale co, gonili was, czy sprawdzali,
A strasznie szybko w ogóle.
No ostracy z środowiska przecież wykreślili mnie z jakiejś gildii reżyserów, gdzie nawet nie wiedziałem, że w czymś takim jestem, no wiesz.
czy...
Zagrał na razie u mnie trzy razy, no to jest tak, że jak się z kimś stykasz i masz dobry przelot, a okazuje się też, że ktoś jest no na tyle utalentowany, że jest w stanie tworzyć z tobą różne postaci, no nie masz kopiuj wklej, tylko on jest w stanie kreować różnych bohaterów, no to wiadomo, że się z kimś takim fajnie pracuje.
Treningi z sobie gorąco, mówię, nierealnie.
Mhm.
Ja już jak się też gdzieś tam przyzwyczaję do kogoś, to no wiesz, plan jest tak intensywnym przeżyciem, spędzasz kilkanaście godzin dziennie Na planie, no gdzie to jest tak duży wydatek energetyczny, w ogóle no nie tylko fizyczny, ale i psychiczny. Ja przez wiele lat w ogóle nie pamiętam, żebym miał inne sny w czasie kręcenia na planie niż duble. Więc no jak mam spędzać te kilkanaście godzin z ludźmi, no to wolę czynić to z kimś, kogo lubię, tak?
A w takiej formule byłeś kiedyś? Brałeś udział, gdzie dzwonią ludzie i, i zadają ci pytania? Bezpośrednio.
Wiesz co, nie wiem, czy aż tak na żywca to było. No, trochę tych wywiadów było, ale chyba bardziej internetowo. Tu słychać tych ludzi?
Tak, tak, oni dzwonią, mamy tu radio też i dzięki temu mamy możliwość wrzucania na e, Weszło F M, mamy możliwość wpuszczania pytań ludzi na YouTubie, co, co nie jest częste.
Słychać, tak, tak, tak.
A.
Tradycyjną foteczkę poproszę.
No to ja zrobię, no jak?
Ale moim też, bo ja wymyśliłem sobie tutaj kopię.
Dobrze. Tak, zrobię, zrobię już, no. Dobra, tylko tu szukałem. A, bo ty też masz tego tweeta przygotowanego.
Ja, ja, ja napisałem w twicie, że zapraszam.
W kwadracie chcesz, czy...
Czekaj, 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 jeszcze jedno.
Czekaj tam. Zaświecę jeszcze, to będzie. Dobra, to możemy odliczać chyba, nie?
Weź przychyl głowę.
Idealnie.
Drugą, tak.
Dobra, i jeszcze jedna tu będzie.
To daj mi mój, to ja wrzucę wszystko. Aha, bo ty chcesz.
No dobra, bo wiesz, to będzie lepsza jakość jak damy. Dobra, sorry jeszcze raz ostatni. Bye. Dzięki.
Jak założyliśmy ten kanał, to jeszcze nie było na nim jednego filmiku. Już mieliśmy siedemdziesiąt tysięcy subskrypcji i ktoś nam sam... O, słyszę bardzo dobrze. Ktoś nam skomponował tą muzę.
Ciao.
Słyszymy się bardzo dobrze dzięki...
Która jest kamera moja?
Chyba tak.